Otwórz przeglądarkę internetową i zaloguj się do kamery B C S Point. Żeby wejść do menu ustawienia obrazu, możesz skorzystać z przycisku obraz na ekranie głównym. Możesz też wejść w zakładkę ustawienia. Obraz. Ustawienia sklasyfikowane są w sześciu kategoriach. Pierwsza z nich to zakładka sceny. Można tutaj ustawić pięć różnych scen ustawień obrazu. Zaznacz, czy scena ma być uwzględniona w automatycznym przełączaniu. Dopasuj ustawienia czasowe sceny. Wybierz, która scena ma być domyślną. Możesz tutaj włączyć i wyłączyć automatyczne przełączanie. W każdej chwili można przywrócić ustawienia domyślne. Kolejna zakładka to wzmocnienie obrazu. Możesz tutaj ustawić parametry takie jak jasność, nasycenie, kontrast, odcień, ostrość, redukcja szumów dwa D i trzy D, obrót obrazu. Kolejna zakładka to ekspozycja. Możesz tutaj ustawić tryb ekspozycji, tryb automatycznie, tryb indywidualny.
W tym trybie ustaw czas otwarcia migawki i spowolnioną migawkę. Spowolniona migawka musi mieć większą wartość. Ustaw wartości wzmocnienia sygnału. Tryb priorytet migawki. W tym trybie ustaw czas otwarcia migawki. Tryb priorytet wzmocnienia. W tym trybie ustaw wartość wzmocnienia. Tryb wewnętrzny pięćdziesiąt herców. Tryb wewnętrzny sześćdziesiąt herców. Tryb ustawienia ręczne. W tym trybie ustaw czas otwarcia migawki i wartość wzmocnienia. Dalej możesz ustawić spowolnienie migawki. Włącz i wybierz wartość najwolniejszej migawki. Ustaw wartość kompensacji. Ustaw kontrolę pomiaru. Pomiar wielopunktowy wymaga ustawienia obszaru. Wybór trybu, dzień, noc, automatycznie. Ustaw czułość i czas przełączania. Możesz też włączyć funkcję szerokiego zakresu dynamiki, W D R. Ustaw poziom W D R. Kolejna zakładka to inteligentny oświetlacz. Możesz tutaj włączyć tą funkcję. Ustaw tryb sterowania oraz poziom podświetlenia.
Kolejna zakładka to balans bieli. Możesz ustawić tryb automatyczny oraz tryb dostrajania, gdzie ustawia się korektę czerwonego i niebieskiego. Kolejna zakładka to zaawansowane. Możesz tutaj włączyć funkcję redukcji mgły, defog. Ustaw intensywność funkcji defog. Możesz też włączyć elektroniczną stabilizację obrazu. Ustaw częstotliwość stabilizacji. W każdej chwili możesz sprawdzić, jak ustawienie wpływa na obraz, poprzez okno podglądu.